I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night.
Hejka kochani!
Hej, kochani.
E, witamy Was w takim vlogu, ku vlogu. E, w kuchni będziemy robić, tak jak obiecane było Maksiowi, będziemy robić bułeczki wrocławskie.
What?
E, z Thermomixa, e, ponieważ nie mam mleka i celowo nie mam mleka takiego krowiego, mamy mleko kokosowe, delikatnie rozcieńczę, bo ono jest tłuste. E, to, e, zrobimy to na mleku, nie kochanie, robimy to na mleku kokosowym.
Leci!
Zamiast cukru oczywiście dam, dodam łyżeczkę erytrytolu, bo do drożdży jest potrzebne, są takie potrzebne, wiecie, żeby pracowały, to jest nam potrzebne coś słodkiego. I co? I robimy bułki wrocławskie, bo Kinga nam zasugerowała, że bułki wrocławskie są lepsze niż jakiekolwiek inne w Thermomixie, bo ona tam już wypróbowała.
Czemu otworzone?
Tam jak widzicie w oddali już są.
A czemu tutaj nikogo nie ma, to nie ma?
Zaraz kochanie, jak widzicie już y, y, mamy kubeczusie tutaj uszykowany. Podob- powiedz wszystkim, czy Ci się podoba y, kubek.
Podoba.
<laughs> y, naszemu Olusiowi wyszedł dzisiaj ząbek. Dziecko ma pięć miesięcy, już ma ząbka. Także dostaliśmy taką wiadomość. Łyżeczką stukali, y, widać, słychać było, że, że ten ząb, ząbek jest i ani nie gorączkował, ani nic, także jesteśmy przeszczęśliwi, że się dziecko nie namęczyło. A wiecie, a oni z nimi, no bo rodzice też mają przerąbane wtedy, nie jak dziecko boli.
Do ząbek, synku, do ząbek, synku.
Pierwszy ząbek!
Tak jest, bo nie wiadomo kiedy wyszedł nawet. Ani gorączki, ani płaczu, ani nic.
Drożdże są, tak jak mówiła, pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, świeże. Później zrobimy kieszonki z jabłkami, ale będziemy co jakiś czas się do, do Was odzywać, tak?
Tak.
Także zabieramy się za pracę.
O nie, pa tutaj jest...
I am on my way again. Can't believe it's been a year.
Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for you. Mm, I'll be home for you. And I'll be home for you. I'll be home for you.
Hej, kochani, my jesteśmy już na, my jesteśmy już na wylocie, jeżeli chodzi o bułki. Zobaczcie, jakie nam wyszły piękne bułeczki. Te trzy są Maksia. I słowo honoru, że on je robił, on je kulał. I żeby były znaczne, to żeśmy zrobili z nich takie gwiazdeczki, że to są jego. A teraz idziemy z nimi do kominka, bo w kominku się pali, żeby miały cieplutko rosnąć. Także widzimy się, jak już się upieką. Tak? Pomachaj. Tutaj już mamy nasze pierwsze wypieki, czyli takie, no, takie bułeczki, ciasteczka z ciasta francuskiego z jabłkami. Powiem Wam, że spróbowałam, są bardzo smaczne. Nie wiem, jak co Maksio na to, dlatego że nie były słodzone, więc nie wiem, czy, czy jemu będą smakowały. Natomiast tak jak dla mnie to samo, widzicie, jak światło się zmienia, tak jak dla mnie to y, naprawdę są pyszne. Ja zaraz dam chłopakom i, y, i się przekonamy. A bułki już rosną, pokażę Wam. Bułki, kochani, rosną już tutaj nam przy kominku, bo tu się pali, a prze-, przekręciłam je drugą stroną stolnicy, dlatego że no, muszą nam urosnąć równo z, z każdej strony, nie? Więc y, puszyste, fajne. Wyszło tych bułek piętnaście czy szesnaście. Nie są zupełnie równe, nie są identyczne, ale to przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Y, ważne, żeby były takie, mm, no wiadomo, smaczne i, i że są robione y, z Maksiem. On, on tutaj się cieszy, że robiliśmy i bułeczki, i cia-, i te, te ciasteczka jabłkowe, jabłuszkowe. Y, także cała frajda dla niego. No dla mnie też, dla nas też, ale <laughs> chodziło, chodziło głównie o, o Maksia. No i tutaj mówię, przy kominku, cieplutko, jeszcze z pięć do dziesięciu minut i y, wrzucam do piekarnika. Proszę zobaczyć, to jest Maksia wyrób. Jakie buły rosną? Rosną dopiero pięć minut. To, to znaczy pieką się. Pieką się, bo jest szesnasta czterdzieści trzy. Pieką się pięć minut. Jakie duże y, porosły. E, pokażę Wam jeszcze, jak wyjmę z, z piekarnika. E, one były w y, oryginalnym y, przepisie, żeby posypać y, troszkę mąką, ale nie sypałam, bo... A po co? Nie.
Nie, no pewnie. No, mąka może się przypiec.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Mamy pomocnika. <laughs> Także pilnujemy obie, żeby się bułeczki upiekły. Chłopaki poszli na górę grać w czołgi, bo przecież Maksio chciał zamordować Sławka. A mecz był, to jakoś trzeba było, no wiecie, przetrzymać go, żeby, żeby nie bardzo nie, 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 nie marudził, ale teraz już poszli, grają i zaraz wyjmuję bułki za dosłownie dziesięć minut, to Wam pokażę. No i kolacyjka Maksia jest gotowa. Zobaczcie, jakie fajne wyszły bułki. Wyszło piętnaście takich, no mniejszych, większych, jak zobaczcie, jak moja dłoń i jaka bułeczka, więc to jest taka średnia. Ta, co Maksio sobie robił, to jest największa, to jest taka. O. Więc jakby tak y, wszystkie zrobił takie same, no to by były takie może takiej wielkości, no nie wiem, no. Takiej wielkości może jak te, o. Ale wiecie, tak jak dziecku posmarować masełkiem, na to mówię szynkę, żeśmy wyjęli swoją i polędwicę y, naszego wędzenia jeszcze. Także dzisiaj, jutro będzie mi na pewno miał y, do, do jedzonka. Tutaj Kinga jeszcze mu gotowała żurek, ja już zaraz idę po y, mięso do zamrażarki na y, rosół, bo mam przygotowane takie już, wiecie, porcje, y, nawet już z warzywami, z włoszczyzną. Także y, będziemy mieli co, czym Maksia y, dokarmić. <laughs> Masełko nam się tu już rozmroziło i bardzo dobrze, widzicie. Swoje to swoje, mimo że y, ja mówię, nie, jakby nie, nie jemy na, w ogóle nie jemy y, pszennych rzeczy takich y, glutenowych, czy też nie, nie jesteśmy uczuleni na gluten, ale z założenia nie jemy węglowodanów, więc y, po takiej bułeczce dzisiaj z przyjemnością nawet sama y, zjem, spróbuję. Y, akurat tutaj mama jest, to też sobie weźmie na spróbę. A jutro y, zjemy resztę. Znaczy zjedzą dzieci, ja już jak dzisiaj zjem, to mi wystarczy. Także kochani, e, <clears throat> polecam ten przepis. E, nie, nie próbowałam, no ale to jak może smakować bułka, tak? Bułka jak bułka, ładnie też się podpiekło pod, pod spodem. E, była góra, dół, dwieście stopni na dwadzieścia minut. E, zapraszam Was na e, dalszą część vloga, ale ona będzie już chyba e, jutro, mi się wydaje, dlatego że teraz Maksio zejdzie na dół, zrobię mu kolacyjkę, e, no i muszę go wykąpać, uszykować e, spanie, także już trochę będę zajęta. Żegnam się z Wami w sobotę, widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia.
Kochani, próba. Nie jadłam pieczywa bardzo dawno, więc taką bułkę z przyjemnością, naprawdę z przyjemnością. Mm, mm, mm. Nie będę mówić pełnymi ustami, ale gorące pieczywo najlepiej kroi się takim nożem ceramicznym. Dobrze, taki mamy. Akurat był nówka funkcjo nieśmigany. Także jeszcze raz, jak ktoś je gluten na co dzień, to naprawdę polecam zrobić samemu bułeczki, bo nic trudnego. Słuchajcie, nawet chleb sam y, upiec samemu, znaczy się w domu, tak, własnej roboty. To jest po prostu niebo w gębie. To jeżeli, jeżeli nie zwracacie na to uwagę, albo możecie um, jeść wszystko i wam nie wpływa to na komfort, na zdrowie i tak dalej, to polecam. Widzicie, u nas jest kilka tych bułek jeszcze. Znaczy tak, mamie dałam dwie, tutaj zostało jeszcze sporo, ja sobie sobie zjem i chłopaki zjedzą zaraz, jak zejdą na kolację i jeszcze na jutro zostanie. Także z pół kilograma mąki widzicie, ile radochy, nie? Do zobaczenia, kochani, w następnym wejściu. A ja, a ja wcinam. Mhm. Kochani, sorry, że taka rozczochrana, ale witam Was w niedzielę rano. Nie, nie jest takie zupełnie rano, bo jest godzina jedenasta, czyli przed południem. Ale Jacek wziął Maksia z godzinkę temu. Ja teraz zrobiłam sobie drugą kawkę, moje cappuccinko, powiedzmy. Przepraszam, bo Kuba mi teraz tutaj pisze, słuchajcie, przysyła mi zdjęcia Olusia. Jak, <clears throat> przepraszam, jak, jak sobie gaworzy. Zrobiłam sobie tą kawę z, z masłem klarowanym. Tam mi się gotuje, bo mam nadzieję, że chłopaki przyjdą na rosołek. Ugotowałam sobie już, znaczy sobie, ugotowałam im, a nie sobie, makaron. O, tutaj mam makaron, tu nam zostało jeszcze trochę bułek. I pewnie zamrożę te cztery bułeczki, chyba że, nie wiem, Sławek sobie dzisiaj je zje. No i tu mi się gotuje na jedynce. Zobaczcie, jak, jaka, jak, jaki fajny jest szybkowar. Możecie na jedyneczce gotować, a mimo to y, mu stoi, nie? <laughs> Jak? Jakkolwiek to by nie zabrzmiało. No, więc, a tutaj też musi być jedynka. Żeby tu mu stało, tu, to tutaj musi być jedynka. I tu musi być jedynka. Widzicie?
Taka to filozofia jest szybkowarów, ale jest to jeden z najfajniejszych garnków, jedna z najfajniejszych technologii, jeżeli chodzi o gotowanie, bo wolnowar, szybkowar to yy, znacie już z moich tutaj vlogów, z moich filmików. Bardzo, bardzo Wam polecam. Ro-, rosołu nie wstawiałam wczoraj z, ze względu do wolnowaru, ze względu na to, że mm, on jest taki bardzo esencjonalny, taki nie, bardzo, no dobrze, może tak, taki, wiecie, taki bardzo wyrazisty i e, Maksio, mówię, może nie będzie chciał jeść, nie? A w tym zestawie tutaj, e, który się gotuje w szybkowarze, z kolei są wszystkie mięsa. Tam jest, bo tak jak czasem dla dzieci to gotuję z większością perliczki. E, A tu jest wszystko, jest i wołowina, i wieprzowina, i perliczka, i kurczak, e, także są wszystkie rodzaje mięs. E, sorry za ten hałas, bo tam się rozpala w kominku e, i musi wybrać po prostu z, z kominka, wiecie, to, to co zostało po wczorajszym paleniu. A my teraz tak naprawdę sobie podpalamy codziennie, bo mamy sporo drewna, kupiliśmy w ubiegłym roku. E, już nam fajnie wyschło, zresztą widzieli, taka kubka była pod garażem tam, e, do, no i Sek to porąbał i, i mamy na, y, tak wiecie, to jest taka przyjemność, bo w domu i tak jest ciepło, ale, ale tak przyjemnie jest posiedzieć przy kominku. Nawet jak Maksio przycho-, przyjdzie, to on też się cieszy, jak jest, y, ten kominek rozpalony. Y, także kochani, no coś mam Wam jeszcze miałam powiedzieć, ale y, będę kończyła, bo jak skleroza, to wiecie, to cóż tu poradzić, nie? Y, piję kawę i montuję tego vloga. Nie, tego vloga nie zmontuję jeszcze. Biorę się za, za nagrywanie holu z, z, z tych wczorajszych zakupów, no bo jest bardzo fajny. Nie mogę się doczekać, kiedy Wam puszczę, jest niedziela, ponieważ jest jedenasta, no to yy, nie wiem, pewnie najwcześniej na jaką trzecią yy, będziecie mieli. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję Wam za yy, ostatnie komentarze, yy, za dzielenie się yy, fajnymi radami, fajnymi pomysłami, fajnymi yy, polecajkami w komentarzach, bo to jest, mówię, esencja. Ja do Was gadam tu, a Wy do mnie gadacie w komentarzach i, to, i za to Wam, Wam bardzo dziękuję. A przy okazji y, korzystają na tym jeszcze inne osoby, które wchodzą na kanał i serdecznie witam w ogóle, jest mi bardzo miło, y, że doszło tak dużo nowych osób y, ostatnio, bo y, subskrypcje znacznie wzrosły y, i, i to jest fajne, no bo chcecie oglądać ten kanał i to mnie bardzo cieszy. Z większym czy z mniejszym efektem, jeżeli chodzi o oglądalność, ale to wiecie, no, każdy ma swoje życie i ja, ja zawsze mówię, tak, to nie, to nie świadczy o tym, jak ktoś ma życzenie, zapraszam, te vlogi będą się pojawiały tak, jak to będzie możliwe. Natomiast sama z doświadczenia wiem, że mnie wybija z wielu subskrypcji u innych dziewczyn, u, na innych kanałach.
Dlatego, kochani, jeżeli nie dostajecie jakiegoś powiadomienia dłuższy czas, to sprawdźcie, czy macie włączone subskrypcje. I ten dzwoneczek chyba tam jest, ten nie chyba, tylko na pewno dzwoneczek. I wtedy będziecie dostawać powiadomienia. Bo subskrypcje to, to są głównie dla Was, żebyście Wy mieli mm, powiadomienia o tym, że jakiś tam filmik płynął, nie? A, a nam jest z kolei bardzo miło, że chcecie nas oglądać. Nas, czyli y, osoby, ja strasznie nie lubię słowa youtuber, powiem Wam, strasznie, strasznie. Ym, I też nie lubię nadużywać słowa widzów. No, bo takie gwiazdorzenie jest trochę, nie? Mm. Dobrze, kochani, bardzo, bardzo dziękuję. E, życzę Wam smacznej kawki, e, miłej niedzieli i do zobaczenia w poniedziałek. Pa, pa!